Wiesz, że Reyna ma siostrę, która została porwana? Lucia. Siostra Reyny również pochodzi z Meksyku. Tutaj akurat was nie zaskoczyłem. Lucia w historii gry jest przedstawiona jako dziewczynka ze złamaną psychiką wraz z zdrowiem fizycznym. Pewnego dnia Lucia została porwana przez inną organizację, więc od tamtego czasu Reyny psychika również została mocno naruszona i przez to jest ona strasznie agresywna i wewnętrznie jest smutną osobą oraz bardzo wkurzoną. Lucia posiadała te same umiejętności co jej starsza siostra, więc najprawdopodobniej została ona oddana eksperymentom związanymi z kontrolowaniem dusz. W wyniku tych eksperymentów mogła ona stracić swoje życie, dlatego też Reyna chciała za wszelką cenę ją odnaleźć oraz uwolnić. A jeśli nie wiedziałeś, to Reyna i Viper na początku nie przepadały za sobą, a to dlatego, że Viper była powiązana z organizacją, która porwała jej siostrę. Viper była panią medyk, odpowiedzialną za eksperymenty na Lucy, które mogły pozbawić życia dziewczynki, lecz ona bardziej starała się uleczyć Lucię i jej pomóc, aby jej się nic nie stało przez badania, które były na niej robione. Lecz Reyna nie była